Ona ma 480 many. Ja mam dwie. <laughs> Ty, czemu ona ma tyle many, ja mam tyle? Salada carry to jest masochizm? No niestety. Niestety tak musi być. Syndra, co ty teraz mi powiesz na ucho? Że takiego wave state'a masz, co? Siema, Jakuzils. O, o. O, po to odpaliłem, ale nubek. Dobra, obij mnie. Weź mnie traf z Q. Dobra, zajebiście. Żeby nie było, że potkę użyłem bez sensu. <laughs> Nie no, ta pota była chujowa. Mam full HP. Co się odjebało przed chwilą? <clears throat> Dobra, z many jest nieźle wysrana. O. Volibear. Volibear. Jakim cudem on ma 12 farmy tak szybko? On szuka czy coś? Volibear, jest od bota, Volibear. Nie mów mi, że muszę flashować. Dobra. Ale nie ma many. Ona nie ma many. She has no mana. Okay. Nie wiem, co Volibear myśli w takim momencie. A ona ma TPK. Czemu ona ma TPK na Ekko? Volibear. Zapraszam wypierdalać. No nieźle, ziomek. Ten Ekko to jest moja przepustka do challengerka.
Mocny ten first back, no. Nieźle mi dał power spike'a. No kurde, ona weszła w moje Q. Ja mam zaraz szósty level. Lol. Nie wiem, czy się opłaca tu czekać. No. Ale ta Syndra mnie kontruje. Fuck. Ale mentalność, kurde, w tej niskiej dywizji, że jak się przegra linię, to trzeba gankować. To jest najgorsza mentalność. Ja będę miał szósty level tutaj. O, dobra, Shaco, masz to. Nice. Can I get one plating, please? Thank you very much. Właśnie jak działa to W na Ekko? Czemu teraz stunuje, raz nie? Bo trzeba w to wejść, żeby zestunowała. A buty na Syndrę są silne. No biorę buta. No, stakuję, urbaka.pl, dobrze. Stakuj, stakuj, byku. Potrzebuję twojej mocy. A ty tylko Dravenem będziesz grał na Frina the Carry? <clears throat> Draven i Ezio, myślę. Takie dwa piki moje. Na AD Carry. Nafidowany minion, dzięki za followka. Czegoś w tym jest, rzucę w niego teraz na sto, a raz stuna. No bo ogólnie to slowuje, nie? Ten jego W. Ale właśnie jak się jeszcze w to wejdzie, no to i Ekko dostaje shielda i przeciwnik stuna. No, przeciwnik Drake'a zrobił.
An enemy has been slain.
Mosey, dzięki za followka. Ziomek nie ma... A, za daleko jest. Dobra, jeszcze se spuszuję Wave'ika. Siema, Wave'ik. Trochę to jest, kurde, wiecie co, nigdy się chyba, znaczy nigdy. Raczej nie powinno się składać butów na Ekko. Bo właśnie AP brakuje, żeby później wave'a przepuszować. O kurde, ale siadło.
An enemy has been slain.
Więc raczej różdżka powinna być kupiona. Jak ma się tam 120 AP czy tam ileś. Z tą różdżką. Wtedy się wave'ika fajnie szyje.
No tak to brakuje, nie?
An enemy has been slain.
Czy gram z widzami? Nie, dzisiaj nie gram z widzami. No bardzo zależy od supportu, czy są jakieś inne powody? A w sumie nie wiem, tak naprawdę. Chyba od niczego teraz. O ja pierdolę.
If there are limits, I haven't found them yet.
<clears throat> Ekko oddaję dla Frina, no. Ekko to kozak. A co to za nutka? Ja ci już mówię. Za chwilkę.
An enemy has been slain.
Royalty. Royalty. O, Bydgoszcz. Daję sobie radę na sus. Kurde. Owczarek niemiecki na topie, kozak. Idę topa. Nie no, ten Ekko jest przyjemny. Puszczasz jedno Q i już masz wszystko. Wszystko jest twoje. Ziomeczku. No, cześć. No. Dawaj blue. Ja chcę blue. Za blue flesznę nawet na koniec świata. Wy też tak macie, widzowie? Że fleszujecie za W? <laughs> Fleszujecie za blue? Bo ja tak mam.
Time doesn't heal.
Siema Frinu, Pandora wystartowała, ty w lolka grasz. Jaka Pandora? Nie wiedziałem, kiedy było jako stronę, kiedyś się zaczynałem, także no. <laughs> No, tak to jest. Czy ona podejdzie w to? Fajnie by było. No i koks. Ale ja jestem nafidowany. A, Metin Pandora. Aha. Kurde, w Metina grałem, ale nie w taki serwer. Nie czaję, o co chodzi z tą Bydgoszczą, <laughs> bo jak jestem z Bydgoszczy.
Killing spree.
<laughs> Nic, nieważne, ziomek, nieistotne, nie przejmuj się. Kto mniej wie, tym lepiej śpi, wiesz, o co chodzi. <laughs> Wiesz, o co chodzi, ziomeczko. No, Nasus. Dawaj, pierdolnij ją. Dobrze, jeszcze raz. Mam ci pomóc, byku? Nie, nie pomogę już chyba.
Rampage.
Dobrze, urbaka.pl. To jest jakiś Nasus God. Lolobol, dzięki za followka.
Killing spree.
Keep pushing.
<clears throat> Że ktoś się chwali, że jest z Bydgoszczy.
Your team has destroyed.
Nie no, Bydgoszcz super państwo. O co ci chodzi? <laughs> Nie hejtujemy.
Back to going forward.
An enemy has been slain.
Zagrałbym gierkari? A nie wiem, raczej nie. Nie dla mnie champion. Chociaż w pewnym sensie jak widziałem, jak ktoś grał, to mi się spodobało nawet.
Legendary.
Ale nie wiem. Ja jakoś czempiony ze skillshotami to ja jestem beznadziejny. Czy ktoś mi kiedyś gostował? Wiesz co, nie wiem. Pewnie ta. Druga w nocy wchodzę, a tu frinek. No, niestety wcześniej się nie mogłem odpalić.
I owe them nothing.
Unstoppable. Down. Legendary.
Legendary.
Shut down.
Won do spania, gówniarzu. Spoko, mamo, zaraz pójdę.
There are always consequences.
Daj mi jeszcze chwilę. Jako if me fit as this game your champion carry you.
Your team has destroyed a turret.
Co? Co? Zapytam.
We'd rather make mistakes than make nothing.
Bo nie kumam.
Back before anyone notices.
Widzu, ty chyba Eko chcesz zajebać se jedną giereczkę albo dwie, co?
An enemy has been slain.
Może jeszcze jedną gierkę zagrasz? Wiesz co? Kurde, jest już mega późno. Ja będę kończył, widzu. Wiesz? Sorki. No ja się za późno odpaliłem, to dlatego.
Turret plating will soon fall.
Ja się zastanawiam, jak ty możesz mieć cały czas otwarty, nie jest ci tak... Nie no, ja już taki przyzwyczajony jestem. Mogę to? Kurde, mogłem. Nie chciałem mu ukraść. <laughs>
I finish what I
Której grane? O, raczej ostatnia gierka.
Myślę, że ostatnia będzie. <laughs> Dla widza nie zagrasz. Dla widza nie zagrasz, byku. Ale krzywe Q rzuciłem.
An enemy has been slain.
O, baby. Kurde, Red Smite i on jest nieśmiertelny.
Legendary.
Wypuśćcie mnie. No.
Legendary.
O!
Double kill.
O! Kurde, Pyke, you and me. Zajebios.
Your team has destroyed a turret.
Siema, Deni Vuitton.
Your team has destroyed a turret.
No ja musiałem się cofnąć, sorry. Sorry, Mr. Pyka. Jak ty chyba Pajkiem, jak ty chyba eko giereczkę chcesz zajebać, widzę, ja ci mówię.
An ally has been slain.
To źle, jak wróciłem podchmielony do domu. Kurde, nie wiem. Już mam pytanie, mianowicie mam problem z wygrywaniem gierek. Co mam zrobić? No musisz się wygrywać. Nie ma za co, ziomek. Lubię pomagać widzom. Co on się tam kręci?
Legendary. Double kill.
Why are you flashing, man?
Legendary.
Why are you running? Czemu Nashor Tooth zamiast Lichbane'a? Ponieważ Nashor Tooth jest lepszy. Dla mnie, przynajmniej. Możesz grać z Lichbane'em, jak ci wygodniej. Ale z Nashor Toothem to fajniej się dżunglę farmi na przykład. Siema, mogę jednego killa albo dwa?
Legendary.
No, mogłem Protobelta użyć. O.
Legendary. Double kill. Triple kill.
Nieźle.
Your team has destroyed a turret.
Webcamsy, wy kurwy. Nie wchodźcie na linka od tych webcamsów, please.
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret.
No. Fuck me, man, this Syndra. Ale zjebałem. Am I dead? I think I am dead.
Your team has destroyed
Szkoda trochę, że mnie zabiła. To by było close.
a turret.
Nie no, ale giereczka fajna wyszła.
Ace.
<laughs> Ty chyba po wiaderku jesteś.
An ally has been
<laughs> S-bot. S. Vayne napisała.
Your team has destroyed a turret.
Dla kogo? S dlatego S. Report all team without jungla. Without support Sork. GG. <laughs>